Rozmowa poranka.
dwadzieścia jeden minut do dziewiątej. Doktor Andrzej Sadowski, prezydent Centrum imienia Adama Smitha przy telefonie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o zmianach, potencjalnych zmianach w składce zdrowotnej. Ta kwestia ostatnio stanęła, jeśli chodzi o koalicję rządzącą, chyba na ostrzu noża. Tych zmian domaga się Trzecia Droga. Mówią jej politycy, że te zmiany, no to jest ich być albo nie być w koalicji. Z pana perspektywy dobrze, że ta sprawa jest już tak traktowana, to znaczy jako priorytet?
Była traktowana jako priorytet w czasie kampanii wyborczej, co skłoniło sporą część naszych obywateli do powierzenia swojego głosu właśnie na tych, którzy taką jednoznaczną deklarację złożyli. A było to o tyle łatwe, że ewidentnie y, zmiana liczenia tak zwanej składki zdrowotnej, bo ona nigdy nie była składką zdrowotną, tylko po prostu podatkiem na rzecz Państwowej Służby Zdrowia, spowodowała ewidentne zawieszanie działalności gospodarczej lub jej likwidację przez mikro i małe firmy w Polsce.
Ostatnio faktycznie mamy coraz więcej przypadków zawieszania lub też zamykania działalności gospodarczej, o której pan wspomniał. To jest rzeczywiście powodem, czyli takie, a nie inne naliczanie składki ma tutaj znaczenie?
Nie używajmy słowa składka, bo ona nic ze zdrowiem nie ma wspólnego, bo gdyby tak było, to mielibyśmy jakąś umowę cywilnoprawną związaną z naszym zdrowiem, zakres tych świadczeń, w zależności od też, tak jak mamy to na przykład z innymi instytucjami ubezpieczeniowymi, im więcej płacimy, tym mniej, mamy większy zakres, a tutaj sytuacja jest absolutnie niezwiązana z tym, co płacimy, zwłaszcza że konstrukcja składki to ma charakter podatku przychodowego, czyli od obrotu, czyli płacimy również tak zwaną składkę zdrowotną od środków trwałych, tak jakby nasze środki trwałe wymagały też zdrowia, co pokazuje na absurdalną konstrukcję właśnie tej tak zwanej składki zdrowotnej. Rząd po prostu poprzedni chciał dzięki temu właśnie tym mikro i małym przedsiębiorcom uzyskać dodatkowe wpływy, co mu się udało, ale to jest działanie, jak widać, na bardzo krótki dystans, bo tych firm w zastraszającym tempie z tego właśnie względu ubywa i to jest jedyna trwała e, zdobycz, w cudzysłowie zdobycz, tak zwanego Polskiego Ładu.
Pani minister zdrowia, pani Izabela Leszczyna mówi, że trwają analizy, że prace się toczą, nie trzeba poganiać. Z pana perspektywy te prace to już powinny być zakończone?
sto dni i na realizację stu konkretów upływa dwudziestego bodajże drugiego marca, czyli naprawdę jeżeli chce się dotrzymać zobowiązania, które spowodowało zmianę polityczną w Polsce, to trzeba to zrobić w ciągu najbliższych dni.
No więc jest temat, który wydaje się być dość niejednoznaczny, jeśli chodzi o koalicję rządzącą, bo tworzą ją trzy strony. Jest też w tym wszystkim lewica i jest wyliczenie, że powrót do rozwiązania sprzed Polskiego Ładu, no to może oznaczać nawet około dziesięciomiliardowy ubytek dla państwa i ciągle jest pytanie o nakłady na ochronę zdrowia.
To nie jest ubytek w budżecie, to jest strata wśród mikro, małych firm i to powoduje niszczenie. Także rząd nie będzie miał tych dziesięciu miliardów nie dlatego, że y, zmieni sposób naliczenia tej tak zwanej składki zdrowotnej, tylko tych firm nie będzie i one nie będą wpłacać.
Ale no właśnie, jak pan, jak pan odpowiada na argument? Bo jest taki argument, który pojawia się ze strony lewicy właśnie, że budowanie dobrobytu no to nie jest zmniejszanie nakładów finansowych na służbę zdrowia.
To jest absurdalne, bo nikt nie bada efektywności wydawanych pieniędzy. Mówienie, że musimy zwiększać nakłady bez analizy i jak te pieniądze są wydawane, bo proszę zauważyć, że od lat wydajemy coraz więcej na tak zwaną służbę zdrowia, a mimo to kolejki rosną, a nie maleją. Czyli można, jeżeli byśmy się doszukiwali jakiegokolwiek związku przyczynowo-skutkowego tak pojmowanego, to okazałoby się, że każde zwiększenie powoduje jeszcze większe wydłużenie czasu oczekiwania.
Jest jeszcze inna strona, inny argument przedstawiany, to znaczy obniżenie tej składki przedsiębiorcom to jest jedno, ale osoby na etacie nadal będą płacić dziewięć procent swoich dochodów na N F Z.
Właśnie to pokazuje całkowity absurd, bo przecież im więcej płacimy, nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o zakres i dostęp do świadczenia, tak jak to jest w prywatnych ubezpieczalniach. Poza tym w ogóle nie bierze się pod uwagę, tak jak chociażby w ubezpieczeniu komunikacyjnym, że im bardziej dbamy o swoje zdrowie, tym mniejsze powinniśmy płacić nakłady, czyli tak jak dbamy o to, żebyśmy nie spowodowali szkód żadnych w czasie używania samochodu, to tutaj w ogóle nie bierze się takich zupełnie ryzyk, które są związane no, z częścią społeczeństwa, które specjalnie nie przykłada się do dbania o stan własnego zdrowia.
A jak
Stąd to jest w ogóle skrajnie niesprawiedliwy i nieefektywny system. I nikt nie mówi, jak dokonać fundamentalnej jego zmiany, żeby zracjonalizować wydatki, bo proszę zauważyć, że wszyscy politycy unikają jednego. Nie ma odpowiedzi na jeden fakt. Nie ma na świecie jakiegokolwiek publicznego czy nawet prywatnego systemu opieki zdrowotnej, w którym byłby nieograniczony dostęp do wszystkich usług medycznych przy zawsze ograniczonych pieniądzach. W Polsce zawsze będziemy mieć ograniczone pieniądze, stąd nie można obywatelom wciskać ciemnoty umysłowej, że wszyscy mamy równy i nieograniczony dostęp do usług medycznych. Bo pierwsze, co trzeba byłoby zrobić, to na przykład, aby politycy nie mieli własnej, własnej służby zdrowia, do której mają dostęp.
to, to, jakie rozwiązanie powinno się więc przyjąć? Bo temat jest szeroki, zwłaszcza temat nakładów na służbę zdrowia, ale musimy się na czymś skoncentrować. Na stole są dwa w tym momencie rozwiązania, chyba te najważniejsze, to znaczy płacenie składki od dochodu lub przychodu, lub też drugie, co miesiąc stała kwota, czyli ryczałt. Które pan uważa za lepsze?
No, mamy przecież w prywatnej służbie zdrowia właśnie stałą ryczałtową kwotę, w ramach której mamy też określony koszyk. Przecież od lat toczy się, trudno to nazwać debatą, ale wymiana poglądów na temat ustalenia, co wchodzi w tak zwany koszyk świadczeń u publicznego operatora służby zdrowia. Ale kwestia jest znacznie bardziej fundamentalna, bo gdyby to była możliwość zmiany tej ciągle popadającej w coraz gorszą, gorszy stan służby zdrowia, zważywszy, że mamy bardzo dobrze wykwalifikowanych lekarzy, świetne pielęgniarki, sprzętu mamy nawet ponad miarę, bo w niektórych małych miastach i ten sam sprzęt bardzo kosztowny funkcjon-, znaczy jest zainstalowany i nie funkcjonuje, bo nawet nie ma pieniędzy na ubezpieczenie czy na jego serwis. Czyli to, co powoduje w Polsce tak nieefektywne wykorzystanie zasobów i ludzkich, i finansowych, to jest właśnie system przepływu pieniędzy.
Jak pan ocenia, to jeszcze moje ostatnie pytanie, działalność do tej pory? Jak pan wspomniał, studni jeszcze nie było. Natomiast pewne działania na rzecz biznesu zostały podjęte, abstrahując od kwestii tych nakładów czy też składki zdrowotnej. Mamy na przykład obniżenie podatku V A T dla branży beauty. To jest krok, który pan chwali?
Bez znaczenia, bo o wiele ważniejsze dla funkcjonowania polskiej gospodarki, a tym samym społeczeństwa, są te mikro i małe firmy, nawet nie średnie, bo to one wytwarzają około sześćdziesiąt procent P K B polskiego. Także jeżeli pan premier,
Czyli inne branże mogą czuć się poszkodowane, jeśli dobrze rozumiem.
jeżeli pan premier nawiązał do mojego postulatu, od który od wielu lat powtarzam, że polityka powinna być oparta o wiedzę, a użył właśnie takiego sformułowania swojej kampanii, to wiedza jest wystarczająca i też aktualna statystyka, aby nie doprowadzać do wyniszczenia mikro, małych firm tym sposobem liczenia podatku dla nich właśnie pod pozorem tak zwanej składki zdrowotnej.
Ma pan takie poczucie, że jeśli po tych stu dniach nic się nie zmieni, no to przedsiębiorcy przerzucą swoje sympatie polityczne na kogoś innego?
Trzeba zauważyć, że to właśnie nie tyle same kobiety zadecydowały o zmianie politycznej w Polsce, ale to właśnie mikroprzedsiębiorcy, bo mikroprzedsiębiorca to jest firma rodzinna, łącznie ze swoją najbliższą rodziną, a to jest kilka milionów głosów, tak jak robiliśmy wielokrotne badania, i to oni najbardziej zostali poszkodowani przez tak zwany Polski Ład i dlatego zdecydowali się zagłosować przeciwko poprzedniej władzy, oddając swoje głosy głównie na właśnie dzisiaj rządzącą koalicję. I brak tej zmiany może być za chwilę widoczny w najbliższych wyborach, chociażby do Parlamentu Europejskiego.
Doktor Andrzej Sadowski, prezydent Centrum imienia Adama Smitha. Dziękuję bardzo za ten komentarz.
Dziękuję.
Radio eM sto siedem i sześć F M.